Witam wszystkich, z tej strony Artur i dzisiaj zapraszam Was na ćwiczenia, które pomogą Ci zlikwidować przeciążenia w tylnym odcinku kręgosłupa, yy, tegoż w szczególności te napięcia, które są w szczególności pomiędzy łopatkami. Yy, trafia do mnie po prostu mnóstwo pacjentów, które mają napięte tam plecy. Yy, są to osoby przeważnie, które pracują bardzo dużo za komputerem, ale też osoby, u których, które dużo się stresują, mają dużo stresów i rzeczywiście ten stres kumuluje im się tutaj w tym, w tym odcinku, w tym odcinku piersiowym. Dlatego chciałbym Wam pokazać, jak samemu sobie porozluźniać te, te napięcia, jak zlikwidować te napięcia, jak z nimi pracować. Myślę, że naprawdę ten filmik przyda się każdemu. Zacznę tak naprawdę od ćwiczenia podstawowego, najważniejszego, którego, któremu, które zalecam w sumie wszystkim osobom, które mają te napięcia, czyli rolowanie samemu, taki automasaż, jak samemu porozluźniać tam te plecy. Będziemy do tego używać piłki. Mam tu piłkę do lacrossa, można ją kupić przez internet, jest to taka piłka gumowa, fajna naprawdę, którą naprawdę można popracować na, na tych mięśniach. Albo jeżeli nie masz takiej piłki, a wiele osób ma dostępną piłkę tenisową, można do tego użyć piłkę tenisową. Ważne, żeby ona nie była za miękka, bo jeżeli ona jest miękka, nie ma tego ucisku odpowiedniego i nie, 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 nie zrolujemy tych mięśni prawidłowo, nie porozciągamy ich prawidłowo. Dlatego ja użyję piłkę do lacrossa, ponieważ uważam, że jest lepsza, yy, można bardziej popracować na tych mięśniach. Yy, Kładziemy piłkę pomiędzy naszymi łopatkami, czyli jeżeli masz łopatkę, tu brzeg łopatki z jednej strony tutaj i kręgo, czy można wyczuć kręgosłup troszkę dalej, kładziesz pomiędzy tą przestrzeń między łopatką a kręgosłupem i tam będziemy rolować tę y, tą y, piłką. Y, kładź, połóż sobie piłkę właśnie w tym, y, w tym miejscu y, i przenosimy nasz ciężar ciała, żeby oprzeć się na tej piłce i tak naprawdę poprzez takie lekkie przysiady rolujemy. Można, żeby jeszcze głębiej wejść w tą naszą prawą stronę. Przenosimy naszą prawą rękę na poprzedni bark. Dociągamy jeszcze tu, żeby otworzyć tą łopatkę, żeby było więcej rzeczy do przerolowania, szczególnie tam w tym miejscu pomiędzy łopatką, pod łopatką jest dużo tych napięć. Także fajnie się to zlikwiduje, nawet jeżeli, o, czuję właśnie tutaj napięcie, jeżeli znajdziesz takie napięcie, zostań w tej pozycji, przytrzymaj, jest to tak zwany punkt spustowy najprawdopodobniej yy, i warto go sobie tak przytrzymać nawet do sześćdziesięciu sekund. Jest on naprawdę bolesny na początku, ale zobaczysz, że z biegiem tych sekund, z biegiem tego czasu powoli zacznie on się likwidować. Dlatego jest to ćwiczenie numer jeden, które chciałem Wam pokazać i naprawdę najlepsze, można wykonać sobie automasaż. To samo możesz wykonać na podłodze, tylko wtedy ten ciężar ciała jest jeszcze większy, ten ucisk jest jeszcze większy, jeżeli masz duże napięcia, nie dasz rady tego zrobić na początku, to jest jak gdyby tak kontynuacja, jeżeli już nie czujesz wystarczająco, jeżeli jesteś naprawdę już bardziej rozluźniony i nie czujesz odpowiedniego ucisku, wtedy połóż się na ziemię z piłką i rzeczywiście można jeszcze popracować na leżąco. Dlatego przechodzimy już teraz do kolejnego ćwiczenia, które także porozluźnia tę przestrzeń pomiędzy łopatkami. Jest to takie ćwiczenie rozluźniające. Splecamy sobie dłonie i to jest wdech i na wydechu wyciągamy i robimy tutaj taki koci grzbiet, tak? Czyli to jest naprawdę ręce przed sobą prosto i wyciągnij te ręce, koci grzbiet i trzymamy. Tak, czyli też zostań tutaj w tej pozycji nawet do trzydziestu sekund, a my przechodzimy już do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie, yy, które będziemy wykonać, jest to yy, też stretching, yy, czyli rozciąganie mięśnia i to jest wdech, wydech. Skłaniamy głowę do dołu. Jeżeli już czujesz tutaj ciągnięcie, zostań. Jeżeli jest to niewystarczające ciągnięcie, połóż sobie ręce na potylicę i dociągnij tą głowę w dół. Troszkę może być to zrotowane na bok, zrotowane w drugą stronę. I też wytrzymaj tam dziesięć sekund. Ważne, żeby to pociągnięcie nie było za mocne, tylko tyle, żeby poczuć te dodatkowe rozciągnięcie. A my przechodzimy już do kolejnego ćwiczenia, które chciałem Wam pokazać. Będziemy stawać naszymi plecami do, do ściany.
Dłonie e, opieramy nasze łokcie o ścianę, dłonie o ścianę. E, stajemy stopami jak najbliżej ściany, napinamy mięśnie brzucha tak, żeby przykleić ten kręgosłup lędźwiowy do, do ściany. Tak samo ważne, żeby nie wypychać tego, tej klatki piersiowej i tego brzucha do przodu, czyli napinamy tu, głowa dotyka ściany i wdech, ręce do góry, wydech, łączymy. Wdech, góra, wydech, łączymy. I przechodzimy już do ostatniego ćwiczenia, yy, które Wam pokażę. Też będziemy używać yy, ściany do pomocy. Łapiemy sobie ręce w, kosz w koszyczek, zapleca, zaplatamy palce. Łokcie kładziemy na wysokości naszego czoła. Ręce zakładamy za potylicę i tu wyginamy nasz kręgosłup szyjny. Jeżeli chcesz poczuć jeszcze większe rozciągnięcie, połóż te łokcie jeszcze wyżej i głowa idzie do tyłu. Troszkę też pochylamy się naszym ciałem do przodu. Wtedy fajnie pracuje nasz ten odcinek piersiowy, tak żeby właśnie go porozluźniać. Czyli jest to pięć ćwiczeń, które Ci polecam. Zlikwidują Ci te napięcia pomiędzy łopatkami, porozluźniają je. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania do którychś z tych ćwiczeń, zadaj je w komentarzu. A ja tymczasem wysyłam Ci dużo pozytywnej energii. Pozdrawiam. Jeśli podobał Ci się filmik, to daj lajka oraz subskrybuj mój kanał. Jeśli jesteś z Wrocławia i poszukujesz fizjoterapeuty, który od, odpowiednio dobierze terapię dla Ciebie, skontaktuj się ze mną.